Cześć, z tej strony Marek, witam Was jak co tydzień na naszym kanale Aranżacji Wnętrz. Długo oczekiwany odcinek zapowiadany przeze mnie w końcu jest. Jak urządzić dom w stylu farmhouse. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się, jakie są zasady tworzenia wnętrz w tym stylu, jak urządzić salon, łazienkę, kuchnię, jakie kolory dobrać, materiały, dodatki. Powiem też, czego lepiej nie robić. Wspomnę, czy jest możliwe urządzenie mieszkania w tym stylu? Hmm, będzie o tym na samym końcu i oczywiście będzie dużo, dużo, dużo albo i więcej inspiracji. Jeżeli uważasz, że warto wspierać ten film, daj łapkę w górę, napisz komentarz pod odcinkiem. Zapraszam oczywiście do zasubskrybowania odcinka i naciśnięcia przycisku dzwoneczek. Ok, zaczynamy. Zacznę od materiałów i kolorów. Materiały? Hmm. Cóż tu dużo mówić. Drewno, drewno i jeszcze raz cegła. Oczywiście ten styl wywodzi się ze wsi, z farmy. Tak więc czym więcej takich naturalnych materiałów, tym lepiej. Drewno, kamień, cegła, tkaniny, szkło. Tak, jak najbardziej. Ale też elementy metalowe będą pożądane. Czy to lampa, czy jakaś dekoracja, czy balustrada. Tak, też będzie fajnie. Coś takie czarne, miedziane. Super, o tym jeszcze powiem. Z tym drewnem. Słuchajcie, jeżeli macie to szczęście i mieszkacie w starym domu, to super, gdyby takie drewno konstrukcyjne było widać. Belki. Rewelacja. Czym starsze, czym bardziej popękane, tym lepsze, tym ciekawsze, bo wtedy to wprowadza taki klimat sielski, idealną taką atmosferę, a w związku z tym, że to jest ze wsi, z farmy styl, o to właśnie w tym chodzi. I właśnie taka jeszcze drobnostka, dlaczego coraz więcej tego stylu robimy? Bo my, ludzie z miasta, po prostu już dążymy do tego, żeby mieć sielską i spokojną atmosferę. Tak ja uważam, ale tak, tak wydaje mi się, że tak jest po prostu. I dlatego chcemy wprowadzić tą, ten pierwiastek do swoich domów. Pierwiastek takiej farmy. No i też jest teraz modern farmhouse, ale o tym też jeszcze za chwilkę powiem. Dobrze. Dajcie znać, bo ja wiem, że drewno no, na podłogę, na ogrzewanie podłogowe nie, na, nie nadaje się idealnie. Ha, nie nadaje się, szczególnie naturalne drewno lite. Jeżeli chcecie odcinek o tym, jakie drewno położyć, czy panele lepsze winylowe, czy laminowane, zrobię testy, pokażę. Co do materiałów, sprawdzą się jeszcze takie naturalne tkaniny. Mogą być ozdobne haftami, koronkami, motywami zaczerpniętymi ze stylu rustykalnego. Tak jak wspomniałem, sprawdzi się kamień, ale też ratan, wiklina, która może być na plecionach, na plecionych koszach, tacach. Ogólnie plecionki z wikliny i ratanu mogą się pojawiać w postaci też krzeseł, zagłówków, czy na przykład frontach komód. Co z kolorami? Jak widzicie na tych inspiracjach, no przede wszystkim biel, odcienie bieli. Bieli na pewno nigdy za mało. Oprócz tej bieli beże, brązy, barwy ziemi, ale też akcenty czerni, szarości, jakieś pastelowe kolory. To też bardzo fajnie będzie wyglądało nawet na szafkach. Ok, plusy i minusy tego stylu. Plusy to z całą pewnością są to duże, jasne wnętrza. Mówimy o domach na ten moment. Tak, duże, jasne wnętrza, dzięki którym czujemy się sielsko. Bardzo miła atmosfera się wydobywa dzięki tym kolorom i tym materiałom naturalnym. Kolejny plus są to wnętrza ponadczasowe, bo tak jak często wspominam w swoich odcinkach, jeżeli użyjemy tych materiałów takich naturalnych, to długo, długo, wiele, wiele, wiele lat to przetrwa. Poza tym bardzo duży plus dla osób, które lubią zbierać pamiątki. No te, ten styl nadaje się idealnie do tego. Wszelkie pamiątki, będę o tym mówił przy dodatkach, są wręcz pożądane. No ale bywają też minusy. Na szczęście jest ich mało. O tym za chwilkę powiem, bo ten styl ciężko przełożyć jeden do jednego, jeżeli chodzi o mieszkania. No i drugi, drugi minus, no narzuca on już pewną taką retorykę i te wnętrza, tak jak normalnie w domach, jeżeli mamy styl nowoczesny, to my możemy sobie pokój dziecka zrobić z innej bajki, sypialnię zrobić z innej bajki. A tu już raczej te wszystkie pomieszczenia powinny mieć cechy tego stylu. Dobrze, jakie dodatki obowiązują? Słuchajcie, jeżeli wyobrazicie sobie jakiś taki wiejski dom, dom właśnie na farmie, bo to ze Stanów przyszło, no to już chyba Wam się narzucają pewne rozwiązania. Kute lampy, gałęzie w wazonach, ogólnie wazony, taka trawa sucha, super sprawa. Metalowe karnisze, bateria, armatura w kolorze czarnym, złotym, miedzianym, jak najbardziej. Dodatki ręcznie wykonane, bajka, ocynkowane doniczki, pojemniki na kwiaty, metalowe lub wiklinowe klosze, oprawy, wiklinowe kosze, tak jak wspomniałem, zwiewne materiały w naturalnych barwach, taki len, zasłony, chociaż o tym będę mówił, czego też nie dawać. Drewniane półki, na których możemy te pamiątki postawić, no wiecie, jak to fajnie się później wyciera. Czarne okucia, mówię tutaj o jakichś uchwytach w szafkach, w komodach, w szafkach kuchennych, ale też yy, ostatnio lubione makramy. Ale też, jak wspomniałem, te pamiątki, albo yy, <laughs> pamiętam u siebie, u swojej babci, jak kanki na mleko mieliśmy, tak? Coś takiego. Wiecie, to pięknie wyglądało. Doniczki ceramiczne. Jeżeli będą lekko ubite, nic nie szkodzi. Tak jak mówię, jeżeli to jest naturalny materiał i lekko zniszczony przez Upływ lat, super sprawa. To jak już napomknąłem, że powiem też o tym, czego nie robić, to może akurat teraz. Tego lepiej nie stosować w tym stylu. Moje welurowe obicia? No niestety niekoniecznie. Tkaniny w duże wzory, hmm, te takie kwiaciaste, też niekoniecznie. Meble na wysoki połysk? Absolutnie, szczególnie te bezuchwytowe. Meble wykonane z tworzyw sztucznych plastików? Nie, nie, nie. Grafiki, plakaty, takie wiecie, z sieciówek, to ogólnie nie, nie tylko w tym stylu. Dobra. Minimalistyczna jakaś zabudowa, ogólnie minimalizm, nie po drodze w tym stylu. Jaskrawe kolory odpadają. Podwieszane sufity z kolorowymi ledowymi paskami. No, wyobrażacie sobie? Lustrzane całe ściany. Plastikowe okna, no też lepiej nie, chociażby były w kolorze drewna, też lepiej nie, no bo tu mamy mieć naturalne wszystko. I o dziwo firany. Lepiej by było, gdyby były te okna otwarte. Jak wspomniałem tam wcześniej, że naturalne mm, zasłony jak len, tak, zasłonki jeszcze jakieś delikatne mogłyby wisieć, ale jak nie będzie tego, dlatego tam dałem gwiazdeczkę, jak nie będzie firan, to naprawdę będzie, no właśnie sielsko. Szczególnie ci, co mają to szczęście, że mieszkają gdzieś tam w lesie albo mają duży ogród. Super sprawa. I jeszcze jedno, o dziwo, duża ilość kwiatów, ale mówię duża ilość kwiatów, bo kwiaty same, czy te suche trawy, tak jak najbardziej, tak, ale duża ilość kwiatów to nie jest styl Django. To też odpada. Jak urządzić kuchnię w tym stylu? Wiadomo, kuchnia w takim domu to serce. Ogólnie kuchnia to serce domu. Musi być przede wszystkim przytulna. Stosujemy tutaj naturalne kolory, wśród których będzie biel, beż, ewentualnie pastele. Świetnie wpasują się tutaj meble takie pastelowe, delikatnie niebieskie lub w kolorze waniliowym, z fryzami, ramiak taki, który często nawet w takim szwedzkim dużym sklepie jest. Pięknie to wygląda. Czy są szprosy, szprosy w oknach, o to jeszcze o tym też nie wspomniałem, szpros w oknach też super sprawa. Jeżeli macie taką możliwość, w takiej kuchni doskonale sprawdzą się piece kaflowe, stare kredensy, rewelacja, drewniane ławy, oczywiście wyspa kuchenna, otwarte półki, na których będziecie zbierać kurz i pamiątki, A G D w stylu retro i bardzo ważny biały taki ceramiczny zlew. Do tego wyobraźcie sobie baterię mosiężną. Świetnie, naprawdę fajnie wygląda. Ok, jak urządzić łazienkę? Tu też najważniejsze, aby w ciekawy sposób połączyć sielskie akcenty z nowoczesnymi rozwiązaniami. Warto wyeksponować drewno, jakąś więźbę dachową, która będzie współgrała z nowoczesną armaturą czy ceramiką. Oczywiście ta armatura nie musi być całkowicie, może być też w stylu retro. Jak mówiłem, mosiężna, czarna, miedziana. Macie możliwość? No to tu możecie zaszaleć. Wolno stojąca wanna na nóżkach.
Piękna sprawa, która idealnie spasuje się na tle na przykład ściany z cegły. Jeżeli nie macie, nie chcecie cegły w łazience, to płytki małe, imitujące stare, szkliwione kafelki będą pięknie wyglądały, nawet takie pomalowane tak, tak sielsko. Nie może tu zabraknąć mebli w stylu retro, z takimi właśnie ozdobnymi uchwytami. To po prostu wszystko, te takie drobiazgi stworzą klimat. A co z salonem? Salon, no ogólnie dom w stylu farmhouse to, przestrzeń, to duże przestrzenie. Musi być on otwarty, najlepiej właśnie połączony z kuchnią, między nimi ta wyspa, najlepiej duża, duży stół i ten salon jasny, bez firan, dużo drewna. Cudownie by było, jeżeli macie poddach bez sufitu i widzicie te belki. To wszystko, co powiedziałem, te kolory, te dekoracje, jeżeli y, zrobicie, to wierzę, że już oczami wyobraźni widzicie, jak to sielsko wygląda, jaka atmosfera jest stworzona. I o to właśnie w tym stylu chodzi. A co z tym mieszkaniem? No bo dom domem, tak? Ale czy można urządzić mieszkanie w stylu farmhouse? No niby nie, no niby za małe pomieszczenia, no kurde, nijak się to da, no. Ale słuchajcie, poradziliśmy sobie z loftami, to z tym sobie nie poradzimy? Poradzimy sobie, oczywiście, że tak. No oczywiście jeden do jednego nie przeniesiemy, ale jak wspomniałem na początku, jest też coś takiego jak modern farmhouse, czyli nowoczesny styl wiejski. I tu możemy w mieszkaniach go zastosować. Jeżeli zagramy tymi dodatkami, a to właśnie ze stylu loftowego już znamy, umiemy i potrafimy, i damy na przykład tą cegłę, damy trochę metalu, drewno, to naprawdę, jak widzicie, można stworzyć namiastkę mieszkania na wsi. Nie jest to takie oczywiste, nie jest to takie proste, bo tak jak wspomniałem na początku, ten styl potrzebuje dużo miejsca, dużo przestrzeni, po prostu takiego przewiewu, choćby dlatego, że czym więcej tych dekoracji będziemy mieli, a tu one idealnie pasują, to w mieszkaniu po prostu sobie możemy zagracić. Jestem ciekawy, czy chcielibyście taki dom, czy chcielibyście takie mieszkanie, czy zrobicie. Co Wam się podoba najbardziej w tym stylu? Dajcie znać, na co stawiacie. Jeżeli chcecie ten odcinek o tych podłogach, odezwijcie się. Wierzę, że przydał Wam się ten odcinek, że będziecie wiedzieli, jak teraz urządzić to, to swoje wnętrze w takim stylu farmhouse. Dajcie znać, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam do siebie na konsultacje, jeżeli chcecie stworzyć mieszkanie, dom w takim lub w innym stylu. Na pewno pomogę. Zapiszcie się, link jest w komentarzu i w opisie. A ja na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia i cześć. Jeśli jesteś w trakcie remontu, potrzebujesz skonsultować projekt, swoje pomysły, to zapraszam na konsultacje wnętrzarskie, gdzie podpowiem, jak urządzić Twoje M. Link w opisie i komentarzu.